To dzisiaj mamy 1 lutego.
No, prezent od firmy Skytrekking. Zobaczymy. Dzisiaj mamy temperaturę -1, -2 stopnie.
Ain't no sunshine when he's gone.
Tak, będzie test. Wedle specyfikacji komfort ma być w nich do -5 stopni.
It's not warm when he's away.
Sprawdzimy, ocenimy.
Ain't no sunshine when he's gone, and he's always gone too long. Wonder this time where he's gone. Wonder if he's gone to stay. Ain't no sunshine when he's gone, and this house just ain't no home. I know, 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 I know. Gonna leave your thing alone. Ain't no sunshine when he's gone. It's not warm when he's away. Ain't no sunshine when he's gone, and he's always gone too long.
Cisza w eterze, a Andrzej startuje.
Rękawice, które prezentowała mi firma Skytrekking, spisywały się bardzo dobrze. Naprawdę super. Ręce nie zgrabiały. Ciepłe, ciepłe. Co najważniejsze, są wygodne. Manetka się nie ześlizguje. Obsługa trymerów jest tak jak bez nich, także w niczym nie przeszkadzają. Może nie jest tak, że tam się dłoń poci czy coś z tego ciepła, niech tam się nikt nie nastawia, że one grzeją, ale zapobiegają temu, że łapy się odmrażają i człowiek już ma dosyć latania. Także do takiej temperatury, jak jest dzisiaj, czyli te minus tam, nie wiem, 1, 2, 3 stopnie, jak znalazł.